Proszę, muzyka bez praw autorskich. Zatrzymamy. Yy, przyciszymy muzyczkę. O, proszę. Nie aż tak, ale tak. I jest fajnie. Dzisiaj pokażę Wam fajny nowy odcinek, w którym... I tak, jeżeli będziecie chcieli taką serię normalnie, co ja ten... Vlogi takie fajne, no to zostawcie łapki w górę. dziesięć łap w górę nagrywam kolejny vlog. Jeżeli chcecie serię TikTok, że będziemy oglądać TikToki, to też łapki w górę. Parę łap w górę, ale wyczyściłem go, mordy. Dobra. Ważna jest praca, a ja go wyciszę specjalnie. O, proszę. Windows dziesięć S. No i patrzcie. Myłem go, nie? Dwa razy. Dobra, poczekaj tak. Mordy, pokazuję już pracę moją. Zobaczcie, twoje M M A walki. Mówię, to będzie na specjalny jeden z odcinków. Zobaczcie. Podoba wam się? Napisy. Zobaczcie. Na końcu mam walki. Są podzielone na dwa. Dwie karty walk. Zobaczcie. Najfajniejsze walki są tu chyba. Walka dziewczyn tutaj. Bloński versus Wardęga. Popek versus Patryk Kizo. Kubańczyk versus Marcin Malczyński. I tutaj dwunaste. Jest coś napisane. Czekajcie. O, muszę to dać na trzynastkę. Ej, usunąłem. Dobra, dałem na dwunastkę. Dzięki za odcinek. Pozdro. Więc pozdrawiam, zostawcie suba, łapkę w górę i jeżeli chce, chcecie serię TikTok, że będziemy oglądać razem, to będziemy oglądać razem TikTok i tak to. Będziemy razem pięć łapek w górę TikToki, sześć łapek w górę, kolejny vlog.